O, idzie. I co?
Jest.
W tym odcinku przygotowaliśmy dla Was przegląd produktów, które idealnie sprawdzą się w ciepłe dni. No ale Maciej oczywiście postanowił sprawdzić, czy za oknem jest tak ciepło.
Potwierdzam, jest wiosna, także możemy zaczynać.
Wiosną i latem chętnie odpoczywamy na świeżym powietrzu, a zwłaszcza nad wodą. Jak wiadomo, słońce wysusza skórę również na dłoniach. Warto zatem szczególnie zadbać o skórki wokół paznokci, aby były dobrze nawilżone.
Oliwki Semilac zostały wyróżnione nagrodą magazynu Cosmopolitan za najlepszy kosmetyk. Do wyboru macie 4 zapachy. Kokos, ananas, cytryna i brzoskwinia. To idealne, soczyste zapachy na cały rok.
Oliwkę możecie spakować w torebkę i mieć zawsze przy sobie. Warto nawilżać skórki nie tylko po skończonym manikir, ale na przykład podczas oglądania Semilac TV.
Jeśli szukacie więcej preparatów do pielęgnacji paznokci, koniecznie sprawdźcie naszą linię Semilac Care. A cały rytuał pielęgnacji paznokci pokazała Wam nasza instruktorka Magda w jednym z odcinków Semilac Expert, który podlinkowaliśmy Wam w opisie. W wiosennym zestawieniu nie mogło zabraknąć pyłku Sunlight Effect. Na czym polega ich magia? Na pierwszy rzut oka jest to produkt bardzo jasny, ale pod wpływem światła UV, np. słońca, zmienia kolor na bardziej intensywny.
Pyłki dają najlepszy efekt na jasnych lakierach hybrydowych. Wystarczy osypać utwardzony lakier z warstwą dyspersyjną lub klasyczny top pyłkiem i delikatnie wetrzeć. Całość zabezpieczamy topem błyszczącym lub matowym, ale nie w wersji No Wipe, ponieważ może on zablokować zmianę koloru. My szczególnie polecamy Wam kolor różowy i pomarańczowy. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się w kontakcie ze światłem.
Wiosna i lato to idealny czas, aby zaszaleć z kolorami. Postawcie na energetyczne i soczyste barwy.
My jesteśmy miłośnikami neonów, więc mamy dla Was dwie propozycje. Pyłek neonowy w kolorze żółtym i czerwonym. Kolor żółty już teraz jest mocno obecny w ubraniach i w dodatkach, więc idealnie sprawdzi się też na paznokciach.
A czerwień jest zawsze modna i ponadczasowa. W ofercie mamy 6 kolorów tych pyłków. Sprawdźcie, który pasuje Wam najbardziej. Najlepiej jest je aplikować na kolory jasne, takie jak biel i pastele.
Jak pewnie zauważyłyście, bardzo lubię połysk, dlatego w makijażu oczu postawiłam na nasz nowy biżuteryjny cień w kremie. Jeśli również lubicie błysk, ale na paznokciach, na pewno kojarzycie klasyczną wersję naszego pyłku Holo, ale rodzina tych produktów niedawno się powiększyła. Wypróbujcie wersję w kolorze niebieskim, różowym lub srebrnym.
Jak je aplikować? Na kolory bez warstwy dyspersyjnej, np. 031 Black Diamond lub na dowolny kolor lakieru hybrydowego pokryty utwardzonym topem No Wipe. Możecie oczywiście zaaplikować je na cały paznokieć lub wykorzystać jako dodatek, np. w wiosennym trendzie Money Way.
Myśląc o lecie, od razu mam przed oczami wypoczynek na plaży i wodę. Jaki manikir wybrać, jeśli planujecie taki wyjazd?
Proponujemy Wam lakiery termiczne, które zmieniają kolor pod wpływem temperatury. Najszybsza zmiana koloru widoczna jest pod wodą. Paznokcie zamoczone w ciepłej lub zimnej wodzie praktycznie momentalnie zmieniają swoją barwę.
Wybraliśmy dla Was dwa kolory, połączenie zieleni i limonki oraz duet pomarańczowo-żółty. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda.
A na sam koniec kolekcja trzech pastelowych lakierów hybrydowych, z których jesteśmy szczególnie dumni. Z każdej sprzedanej buteleczki lakieru przekazujemy 4 zł na program aktywizujący i wspierający przedsiębiorczość przyszłych kosmetyczek. Dodatkowo w ramach wsparcia zawodowego organizujemy warsztaty w wybranych szkołach kosmetycznych oraz wręczamy granty na rozwój własnego biznesu.
W internecie mogliście znaleźć zdjęcia z akcji promującej te kolory. Na pewno się Wam spodobają, są delikatne i mają kremowe wykończenie. Czekamy na Wasze stylizacje z ich wykorzystaniem. Oznaczajcie je hashtagiem @allinmyhands.
To była nasza propozycja wiosennych must have. Postawiliśmy na mocne kolory i błyszczące dodatki. Jesteśmy ciekawi, jaki produkt Semilac najbardziej kojarzy Wam się z wiosną.
Dajcie nam znać w komentarzu. Trzy najciekawsze odpowiedzi nagrodzimy dowolnym pyłkiem Holo, Neon i Sunlight. Trzymamy za Was kciuki.
Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie kciuka w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Semilac TV.
Warto nawilżać skórki nie tylko po skończonym manikirze.
Manikirę! Manikirę! Na program aktywizujący i wspierający przedsiębiorczość przyszłych kosmetyczek. <laughs> Kosmetyczek. Teraz dam radę.
Dajesz.
Będziesz ze mnie dumny. Oraz wręczamy granty na rozwój własnego biznesu.
Jeszcze raz od razu.
Nie lubisz mnie, widzę.